Os. Dzisiaj obiecany drugi zestaw treningowy. Pamiętamy o tym, żeby wszystkie techniki wykonywać po 20 powtórzeń. Ci bardziej ambitni mogą robić oczywiście więcej. Nie ma przeciwwskazań, macie dużo wolnego czasu w domu, także można nad sobą pracować. Os. Technika Tetsui Roshi Uchi. Tetsui Gamen Uchi. Tetsui Hizouchi. Morote Uke. Os. Gedan Barai. Zenkutsu Dachi. Geri Waza, czyli podstawy kopnięć. Każdą technikę wykonujemy oczywiście po 20 razy. Zmieniamy pozycję. Maikage. Uchi Mawashi Kage. Hizageri. Os. Kombinacje Renzoku Waza. Najpierw same techniki ręczne. Kumitadachi. Pierwsza kombinacja to jest Kizami Tsuki, Gyaku Tsuki, Mawashi Uchi. Druga kombinacja Kizami Tsuki, Gyaku Tsuki, Mawashi Uchi, Gyaku Tsuki. Trzecia kombinacja Kizami Tsuki, Gyaku Tsuki, Mawashi Uchi, Gyaku Tsuki, Mawashi Uchi. Os. Kombinacje technik nożnych, Renzoku Waza. Zaczynam oczywiście Kumite Dachi i pierwsza kombinacja to jest Kizami Tsuki, Gyaku Tsuki, Mawashi Geri Gedan, Mawashi Geri Jodan.
Druga kombinacja Oitsuki, Gyakutsuki, Mawashigeri. Os. Ostatni etap treningu. Oczywiście rozciąganie, tak minimum 10-15 minut. Siadamy sobie jak najszerzej. Doginamy się raz do lewej nogi, raz do prawej. Po rozciąganiu jeszcze obowiązkowe seiken. Dzisiaj zwiększymy sobie liczbę do 25, 2 razy po 25. Dla dzieci próbujemy 2 razy po 20. Dla tych miejsc zaawansowanych 2 razy po 15. I 2 razy po 25, tak jak mówiłem, wszyscy seniorzy, takie minimum. Os.